Jeśli zastanawiasz się nad tym, co to jest w ogóle instylowanie neka i na czym polega ta cała instylacja, jak możemy sobie wzmocnić jeszcze tą naszą postać, no to postaram się przekazać całą tą wiedzę, którą posiadam na ten temat. I tak, do instylowania to potrzebujemy takie przedmiociki. One się nazywają, nazywają Distilled, tam Paranoia, Guilt, Disgust, różne są. Skąd je brać przede wszystkim może? A one się znajdują tutaj w odpowiednich miejscach na, na mapie. To jest to oznaczenie. Jeśli wejdziemy na mapę, to jest taki portal, przez który trzeba przejść. Wtedy jakby mapa traci kolor, robi się taka czarno-biała, taka szara. I tam zabijamy na, na czas po prostu te wszystkie moby. Nim lepiej nam pójdzie, to tym lepsze te distille nam później wypadają. Czyli tak, stąd możemy wziąć, możemy sobie wymienić u Alwy. Tutaj sobie klikamy Delirium. Tu możemy sobie u niej wymieniać. To jest druga metoda, jak możemy zdobyć. I teraz tak, co to jest w ogóle to distilowanie i na czym to polega? Polega to na tym, że możemy sobie wybrać jakąkolwiek notkę na drzewku umiejętności. O, oczywiście to nie może być taki overpower jak tutaj. To niestety nie przechodzi. Ale na przykład możemy sobie wybrać coś takiego. I tak, wciskamy Alt i tutaj nam pisze. Jest napisane, jakie te distille są potrzebne i trzeba je uruchomić tam, zaraz pokażę w jaki sposób, w takiej kolejności jak, jak tutaj piszę. Możemy cokolwiek sobie tutaj wybrać. Nie musi być połączone w jakikolwiek sposób z, z naszymi umiejętnościami. Czyli mogę sobie nawet wybrać umiejętność, która jest gdzieś, gdzieś tutaj na, na skraju w ogóle drzewka po drugiej stronie i proszę bardzo, i mam tą umiejętność. No oczywiście wybieram jak najlepsze, czyli te duże takie notki, które nam pasują. I teraz tak, jak to w ogóle uruchomić? Ja sobie już wybrałem, ja będę wzmacniał heraldy, bo w tym moim buildzie będę szedł w tym kierunku heraldów. I tak, wchodzimy sobie. Yy. Mam już wybrane.
Te distile, które potrzebne są. I tak, klikam prawym myszy i wyskakuje mi okienko do instalowania. I wtedy tak, wkładam sobie neka i teraz w odpowiedniej kolejności tykam distile i pokazuje mi, co to jest w ogóle za umiejętność, co nam wzmocni, czyli to jest o tyle fajne, że się nie pomylimy. Jak coś tu poknocimy, to pokaże nam całkiem co innego. Patrzę, tak, to jest to, co mnie interesuje. Wciskam install. I proszę bardzo, mam e, zainstalowany Doomsayer.